Jestem pewien, że były. Lol. Jak Geralt. A spoko. Co? 7, 10. Bo na idzie jak ma zakończenie. Nigdy nie miałem tego może właśnie nie wiem. O. Co się dzieje się? Ciri, o co ci chodzi? O co ci chodzi?
Prawie udało mi się zapomnieć, że to już dzisiaj. Geralt, oni przyjechali po mnie. Jadę do Nilfgaardu. Do Emhyra.
Na chuj.
Wiem, że nie tego się spodziewałeś, ale wtedy w zimie odbyliśmy długą rozmowę. Burzliwą. Potem przysłał mi list przez posłańca. Na początku ci nie mówiłam, bo nie byłam jeszcze zdecydowana, a potem zrozumiałam, że nie mogę od tego uciekać. Że jeśli chcę coś zmienić, to nie uganiając się za potworami po zapadłych wsiach, tylko tam.
Noż kurwa wasza, no. No kurwa.
Mogłaś powiedzieć mi wcześniej.
Chciałam ci powiedzieć, ale nie wiedziałam jak. Byłam tu szczęśliwa i bałam się, że wszystko zepsuję.
Ale oczy ma czerwone.
Chciałam nacieszyć się każdą chwilą.
Czyli o to chodziło tam, przy gnieździe gryfa. Wolałem nic z ciebie na siłę nie wyciągać. Pomyślałem, że przecież mamy czas. Dużo czasu. Sama podjęłaś tę decyzję?
Jeśli pytasz, czy Yennefer maczała w tym palce, to nie.
Niesamowite. A wie w ogóle?
Nie. Chyba lepiej, żeby tym razem się w to nie mieszała.
Sama jej to powiedz.
No kurwa. Kurwiłem się.
Tego właśnie chcesz?
Tak. Nie będziesz mnie zatrzymywać? Nie wywieziesz mnie siłą w góry Sine?
Nie po to zjeździłem za tobą pół świata, żeby cię do czegokolwiek zmuszać.
Wiem.
Poradzisz sobie. Jesteś wiedźminką.
Nie musimy się żegnać.
Kurwa.
Musimy.
Mógłbyś jechać ze mną.
Nie, Ciri. Dobrze wiesz, że to nie jest życie dla mnie.
Wiem, ale myślałam, że...
Podjęłaś decyzję. Ja mojego wyboru dokonałem już dawno. Teraz, po wojnie, będę miał sporo do zrobienia, włócząc się po zapadłych wsiach.
Kiedy ruszasz?
Od razu.
A więc to jest...
Ustami nie ruszę. Kurwa. Co ty kurwa? Pojebana. Nie, nie, ja muszę mieć kurwa, że Wiedźminku zostaje, nie ma chuja. Choćbym się pierdolił, nie wiem ile. Bo tak to być nie będzie. Ciekawe, ile będę musiał cofnąć. Czy co tam trójkę mam wybrać, jak do portalu wchodzi? Czy to... Nie ma sensu wczytywać, całą grę musisz cofnąć. Gówno prawda. Bo ja w ostatniej... Ostatnie rzeczy to robiłem główny wątek. Do momentu, gdzie idzie się zabić Imrrię. Kurwa!
Wojna z Nilfgaardem zakończyła się całkowitym zwycięstwem najeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanią.
Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr var Emreis przystał na restytucję ich królestwa na prawach lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgaardu Temerczycy odzyskali swój kraj. A historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać figle. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyr var Emreis rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Po latach tułaczki Ciri wróciła do swojego prawdziwego domu, Nilfgaardu. Zapowiadało się, że Emhyr uczyni ją swoją następczynią. Trzeba powiedzieć, że dziewczyna miała ku temu wszelkie predyspozycje. Po ojcu odziedziczyła bowiem godny cesarza zmysł do polityki, a po Geralcie przejęła zwykłą, ludzką przyzwoitość. Te cechy rzadko idą w parze u monarchów. A szkoda. Podczas gdy królowie przesuwali granice, Geralt i Yennefer wiedli spokojne życie z dala od wielkiej polityki. Dni upływały im na leniwych spacerach i długich rozmowach. Śniadanie jedli dobrze po południu, oczywiście najczęściej w łóżku. Nuda, powiecie. Może. Ale oboje nie pragnęli niczego bardziej.
Kurwa mać. Co za... Nie. Z dupą, nie z dodatkiem lecimy. Ona ma kurwa wiedźminką zostać i chuj. Kurwa. W dupie się pojebało chyba.
Kasę mu odmówiłeś?
Tak, odmówiłem mu kasy.
Dobra.
No i co? Patrzysz teraz tam? No zabiłem Dijkstry. A co? To źle? Kurwa. A jestem wkurwiony. Ja pierdolę. Cesarzową została, no.
To co trzeba kurwa zrobić, żeby Wiedźminką zostało? Co jest? Źle postępowałem według tych kurwa instrukcji? Chyba dobrze, że Dijkstra zabił. Ty patrzysz to czy co kurwa?
No, tam jakieś były kluczowe decyzje, to wszystkie pozytywne wzięły.
No wszystkie pozytywne wziąłem kurwa. No nie mogę brać hajsu. No to nie wziąłem hajsu i tyle. Kurwa, wypierdalaj z tym. Zjebane napisy będą mnie wkurwiać. Nie, ma się skończyć, że zostaje Wiedźminką. Mieć, prawda.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt? Jeśli... Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na...
O nie, nie ma mowy. Jak to ma tak wyglądać, to ja się wypisuję.
Geralt, stchórzyłeś?
Poszedłem po rozum do głowy. Nie powinienem był w ogóle się w to mieszać. Bywajcie, królobójcy.
O.
Ech, chuj bombki strzelił. Chędożona neutralność.
Kurwa, udało się.
Gdzie nie... Myślisz, że ci myśl nie.
Przepowiednie.
Nie rób mi tego. Proszę. Nie teraz.
Geralt, wierz mi. Chciałabym pojechać z tobą do jakiejś karczmy, napić się grzańca i wysuszyć buty.
I tak będzie.
Ale nie mogę. Muszę spróbować. Ze względu na ciebie, Yen, Triss, wszystkich. Trzymaj kciuki.
Brr. I teraz zakończenie, że umiera. <laughs> No i co, po imieniu niesie. Ale fajnie, kurwa, aż założę szlafrok, daj mi weź podaj.
Nie wiem,
Ja też nie mam pojęcia.
nie wiem, jakby coś było.
Ale ja takiej zbroi nie miałem, co jest kurwa? W czym on to? Przecież to nie mój Geralt. Geralt. Był. Proszę, żeby było Wiedźminku, żeby było Wiedźminku, proszę, bo nie chcę się cofać, kurwa, do tego bitwy o Kaer Morhen, bo ja pierdolę. 10-20 godzin gry bym musiał znowu poświęcić na kurwa streamie. A co to kurwa jest? O kurwa, coś innego.
No.
Co to jest?
Proszę za mną.
Kurwa, inaczej.
Ja teraz strach na ulicę wyjść.
Panie kapitanie!
Proszę, żeby została Wiedźminką. O, już z mieczami mnie wpuścili.
Raportuj. Czwarty szwadron KT i cała dywizja Frundsberg. Zdezerterowali.
Generał Voorhis już wie?
Jest na naradzie, nikogo tam nie wpuszczają.
Co się stało?
Natychmiast idź mu o tym zameldować.
No ten telewizor.
Garen Waken. Waken!
Pewnie.
Emhyr?
No.
A co się z Ciri, kurwa? Żeby Ciri żyła i żeby kurwa nie była tym kurwa chujem.
Nie, powinna żyć.
No.
Bo było chyba dokonać trzech pozytywnych co najmniej wyborów, czyli
Najjaśniejszy pan oczekuje.
A, to dobrze zrobiłem, no.
jesteś śmiertelny. A nie, chyba żyje.
Kurwa.
Mów.
Ciri nie żyje.
Jak to się stało?
Nie.
Znasz przepowiednie o białym zimnie. Ciri próbowała zapobiec zagładzie świata. I udało się. Ale zapłaciła najwyższą cenę.
Co jest kurwa?
Gdzie ciało?
Nie sądzę, by kiedykolwiek udało się jej odnaleźć.
Kto jeszcze wie?
Awalach. Elfi wiedzący, ale raczej go nie znajdziesz.
A Yennefer?
Postanowiła zostać na północy, jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie mam. A co z tobą?
To nie twoja sprawa. Już nie.
Czy Cirilla mówiła coś? Chciała mi coś przekazać.
Nie wypadłeś za dobrze w roli ojca. Ciri uważała cię za zagrożenie. Jeśli nawet chciałaby ci coś przekazać, nie sądzę, żebyś chciał to zapamiętać jako jej ostatnie słowa do ciebie.
Rozumiem.
Jeśli to wszystko, pójdę już.
Nie wszystko, ale możesz odejść.
Kurwa.
Wiedźminie, nie chcę was... Nie chcę cię więcej widzieć.
Kurwa. No to będziemy musieli się cofnąć do Kaer Morhen. To kto kurwa jest jej ojcem? Genetycznym ojcem jest Emhyr, a takim ojcem, takim ten, to jest Geralt. No, Geralt ją wychował.
Potrzebujecie pomocy z tym wozem?
Nie, nie.
To nie nasz, tylko, no, zdobyczny, że tak powiem.
Ludziska porzucili dobytek w pośpiechu i tak trochę szkoda, żeby Redańczycy rozszabrowali.
Znowu idą zmiany.
A, myśmy już przywykli.
Czarni odeszli, teraz przyjdą łowcy czarownic, a życie toczy się dalej. Trzeba chwytać dzień.
Prawda. Bierzmy się tedy do roboty, zanim noc nas zaskoczy.
Na pewno nie potrzebujecie pomocy?
Damy sobie radę.
A wam dokąd droga? <laughs> Pewnikiem do karczmy.
Tak, ale najpierw muszę się z kimś spotkać w dawnym obozie nilfgaardzkim. Bywajcie.
O, do zniszczonej twierdzy pewnie tego.
O!
Bo nie żyje, to
A nie, to tutaj, w tym Białym Sadzie. Kurwa, jak mnie boli, no. I teraz będzie trzeba się... No nie szkodzi, kurwa.
Mistrzu Ort!
Ze średniego zakończenia na gorsze. No spoko. To cofnę do tej bitwy z Kaer Morhen i tam... Kurwa, nie pojadę do Emhyra.
Coś go musiało zatrzymać.
No już skończy się to i spać. Tylko wczytam do tego momentu z Kaer Morhen czy coś.
Spóźniliście się.
Wojacy.
Blokują trakty, wiem. Nie szkodzi. Macie o co prosiłem?
Wszystko zgodnie z umową. Długość klingi 38,5 cala, waga poniżej 40 uncji, trzpień z syderytowej stali okuty srebrem. Glify i znaki runiczne na jelcu i całej długości klingi.
Piękny.
Pracuję w tym fachu od 30 lat. Na moje wyroby stać tylko najlepszych fechmistrzów i szermierzy. I ręczę, że lepszej broni nie ma i nie miał jeszcze żaden wiedźmin.
Znam waszą renomę, mistrzu Ort, i nie wątpię.
Do tego, jak chcieliście, inskrypcja.
Zireael. Jaskółka.
Runy w starszej mowie klasycznej, bez stylizacji, precyzyjne i oszczędne.
Mogę?
Jest wasz, jeśli chcecie wypróbować. Kazałem wstawić pachołkom kukłę treningową.
Oto wasza zapłata. Zgodnie z umową tylko kamienie szlachetne.
Jeśli szukacie zleceń, to słyszałem o strzydze w lesie mariborskim.
Dzięki, muszę jeszcze wpaść do karczmy, a później kto wie.
Może żyje?
Powodzenia na szlaku, Wiedźminie.
Może żyje, bo wiesz, miał jej dać, nie? To chyba pochowaj.
Nie wiem, się zobaczy. Kurwa, no nic. Ale dojdziemy do końca tego. Wczytam w Kaer Morhen. I no. I zaczniemy przechodzić od tamtego początku od nowa. I też po kolei, powolutku. Przynajmniej będziemy wiedzieć, na jakim gównie stoimy.
Czarownice, fałszywi uzdrowiciele.
Może żyje.
Ty, może żyje? Czy to jest Yennefer?
Nie, ona w czarnym była.
O kurwa!
Załatwione?
Tak.
Uwierzył ci?
Jest!
Nie mam pojęcia.
To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto.
Widzę, że nie próżnowałaś.
Kurwa. Wychuje, kurwa.
Jest twój.
Dwie obuwki.
Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę?
Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko.
No, to trzeba go wypróbować.
Jest! Jest! Kurwa! Jest, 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 jest!
Radowid miał wiele wad. Był okrutny, porywczy, chorobliwie Wybitny, ale nie można mu było odmówić taktycznego geniuszu.
No i takie zakończenie to się ceni.
Dysponując znacznie mniejszymi siłami, pokonał najeźdźcę z południa. Redański orzeł wziął pod swoje skrzydła całą północ, włącznie z Nowigradem. Po zwycięskiej wojnie z Nilfgaardem przyszła pora na dokończenie łowów na czarownice. Tak jak wcześniej w Novigradzie, teraz stosy zapłonęły w zajętych przez Radowida Temerii i Aedirn. W ramach odnowy moralnej zamordowano tysiące prostych czarowników i znachorów, nie ludzi, rzekomych heretyków. Wolność pod berłem Radowida dla wielu okazała się gorsza niż niewola. Tak długo, jak jego wojska odnosiły zwycięstwa, Emhyr cieszył się bezgranicznym wręcz posłuszeństwem poddanych. Gdy jednak upokarzające porażki odarły go z nimbu nieomylności, ukryta do tej pory opozycja przystąpiła do ataku. Cesarz, który tańczył na kurhanach wrogów, został złożony w grobie przez własnych poddanych. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił. Ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, dziedziczka nilfgaardzkiego tronu, wybrała życie na wiedźmińskim szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielatowłosej wiedźminki głośno było od Jarungi po góry Koviru. Podczas gdy królowie przesuwali granice, Geralt i Yennefer wiedli spokojne życie z dala od wielkiej polityki. Dni upływały im na leniwych spacerach i długich rozmowach. Śniadanie jedli dobrze po południu, oczywiście najczęściej w łóżku. Nuda, powiecie, może, ale oboje nie pragnęli niczego bardziej.
No, no. Kurwa. Sobie tak myślę, że trochę zjebałem to pod tym względem, że dałem Radowidowi, że jednak mogłem dać, żeby to ten Dijkstra ten rządził, nie? To by nie robił takich odpierdalań. Ale chyba już jebać, nie? No nie? Najwyżej zrobię w nowej grze plus.